Niech będzie pochwalony Chrystus. W jednym z miejsc Ewangelii Pan Jezus mówi tak. Bądźcie zimni albo gorący, brzydzę się letnimi. Ja nie bardzo rozumiem, o co chodzi, bo jakby to powiedzieć, bycie letnim, no to lepiej niż zimnym. <laughs> Pewnie do dzisiaj nie do końca to rozumiem, ale w moim życiu to było tak. Na statku, jak się już nawróciłem, to wielokrotnie rozmawiałem, znaczy ja miałem wachtę trzeciego oficera, czyli od godziny dwudziestej do czwartej, rano od ósmej do dwunastej, więc wieczorem, jako że nie było ani radia, ani telewizji, ani nic, <laughs> no to ludzie przyłazili, przychodzili na, na moją wachtę, a ja mówiłem o Bogu. To, co wiedziałem, wtedy sobie jeszcze mało wiedziałem, ale mimo wszystko. <laughs> No jedni słuchali, inni się śmiali. <laughs> No bo jakby to powiedzieć, e, osoby, które mnie słuchały, to marynarze. E, to nie święci ludzie. No, a jedna osoba była zdecydowanie przeciwna. Za każdym razem, co mówiłem, to było przeciwko. <laughs> No i sobie myślę, no <laughs> upierdliwy gościu, no po co przychodzi? <laughs> Jak mu nie pasuje opowieści, no już może pójść gdzieś indziej. Pewnie były różne kluby zainteresowań. Były kluby dobrego wina <laughs> i tak dalej. <laughs> A gościu przyłaził i jakby to powiedzieć, no, no mimo wszystko w tamtych czasach to mnie drażnił. To znaczy, co nie powiedziałem, to mówię, a to nie tak, źle, jest odwrotnie. <laughs> Sobie myślę, no kurza twarz. <laughs> A poszedłby se gdzie indziej. <laughs> Przyjeżdżam z rejsu, idę do spowiedzi, do znajomego księdza, a ten znajomy ksiądz mówi, Jacek, kiedy ty przypłynąłeś? No ja mówię, wczoraj. Ty wiesz co? Był u mnie taki facet, co mówi, że trzeci oficer go nawrócił. <laughs> I okazało się, że to był ten gość. <laughs> Kurze, jaki numer. <laughs> I wtedy to stwierdzenie, bądźcie zimni albo gorący, dotarło do mnie, że to jest tak. Na tym TikToku jest jedna osoba, która wielokrotnie o jakiejś, no, nie zgadza się, o tak, delikatnie mówiąc, nie zgadza się, ale pisze. Jeszcze chce się facetowi napisać coś. I wyraźnie w tym widzę, że jeśli gościa to dotyka, co ja mówię, mimo że jest przeciwny, to go dotyka, to znaczy, to znaczy o tym myśli. <laughs> No, śledzi, <laughs> obserwuje, to dopiero historia.
W moim odczuciu ten gość ma ogromne szanse. Ten gość ma ogromne szanse w końcu się nawrócić i zrozumieć, jeśli jego to rusza. Natomiast najgorsi są ci letni, czyli w ogóle to ich nie obchodzi. <laughs> Bo jeśli człowieka to ani ziębi, ani grzeje, no to szanse na to, żeby się nawrócić, są niesłychanie niskie. No ci, co są nawróceni, to wiadomo, gorący. Natomiast ci zimni, ci, którzy są daleko od Boga, to jak Bóg w którymś momencie ich dotknie, to jest szansa. Natomiast tych letnich wygląda na to, że ci, którzy są obojętni, którzy no bez znaczenia kto co tam mówi, e, żyje swoim życiem i niech nikt do tego mojego życia mi nie wchodzi, bo to jest niemożliwe, ja wiem najlepiej jak żyć i ani Pan Bóg, ani szatan nie będzie mi mówił, jak ja żyję. E, no niestety szatan mówi. Szatan mówi, ten gościu go słucha. E, tak ja to odczuwam to, bądźcie zimni albo gorący, brzydzę się letnimi. E, może się mylę, nie wiem. Niech miłosierny Bóg da nam światło Ducha Świętego świeci i poprowadzi do wieczności. Najkrótszą z dróg, z dala od czyśćca, prosto do nieba.